Witam, witam. <clears throat> Akwarium po podmiance z małą przeróbką. Zobaczcie, tam wleciała grota jedna. Tu wyleciała ta buźka. Tam widzę, że Helenka chodzi. Tam jest gdzieś Heleneczka na kamyku. Widać? Jest tam między liśćmi. E, wleciała moja maska, którą zrobiłem z betonu. <clears throat> Sorki. Zobaczymy, jak się będzie zachowywać. Mam nadzieję, że beton, beton ma to do siebie, że lubią na nim rosnąć glony. Także mam nadzieję, że zrobi się całkiem taka fajna zielona i będzie dość ciekawie wyglądać. Trochę przykryłem w ten filtr, ale on tam ma dojścia z boku, tu przez oczy, przez, przez buźkę przeleci woda, także to jest dodatkowa filtracja fajniejsza. Troszeczkę jeszcze jest syfu, bo wzruszyłem podłoże. Co tam jeszcze wleciało? No zobaczcie, tu wleciała taka, taka grota, tak jak już mówiłem, taki kawałek znalazłem rury, tych starych takich rur, to nie wiem, do ścieków była, czy do wody, nie mam zielonego pojęcia, gdzieś znalazłem, tak fajnie się prezentuje. A jak już mówiłem, moje glonojady piękne, one już są duże, tam jest jeden bristlenose, eee, tam się gdzieś chowa, o. Eee, słyszę je w nocy, jak się wyłączy e, światełko, jak siedzę, oglądam jakiś film, że kopią, kopią e, w żwirku, no czyli mają za mało pomieszczeń do pomieszczeń. E, nor, czy tam jaskiń, jak tam zwał, to jak chciał, do wylegiwania się i chowania się w dzień. Także tu była jedna w konarze, tam kopały tutaj pod konarem i tam była taka dziupla. Także stwierdziłem, że to jest trochę mało, może im będzie potrzebne więcej, wtedy przestaną kopać. Także doleciała, doleciało właśnie to, co one sobie tam podkopią bardziej, wejdą tak jak będą chciały i będą miały całkiem przyjemną grotę. Tam mają jedną, mam nadzieję, że to się jeszcze zarośnie. Piękne roślinki, piękne roślinki, pięknie rosną szybko. Te dawniej pięknie rosły, coś się stało, przestały. Nie wiem, czy za zimna woda, czy za ciepła. Mam dwadzieścia siedem stopni. dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem albo dwadzieścia sześć, coś takiego. No, ja jestem zadowolony, fajnie rośnie. Ta roślinka w końcu ruszyła pięknie. Spójrzcie, jakie piękne liście. Troszeczkę krasnorostów, ale mi nie przeszkadzają. W drugim akwarium nie ma i ja już wiem dlaczego. Tutaj miałem włączone cały czas niebieskie światło. Niebieskie światło miałem włączone. Nie wiem, czy jeszcze jest. Nie ma. Odbija się tam, jest tylko czerwone, zielone i białe. Nigdy więcej już nie kupię żadnej żarówki ze światłem ultrafioletowym, czy tam fioletowym, zwał jak chciał. Im więcej macie tego światła, tym szybciej rosną glony. One chyba kochają e, światło ultrafioletowe. Także wyłączyłem i zauważyłem, że glony zaczynają się powoli, powoli cofać. No zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać w przyszłości.
Najbardziej mnie interesuje, jak zachowa się ta maska. Zrobiłem trzy, także jakby ktoś kiedyś potrzebował, może na tysiąc subskrybentów, nie wiem, <clears throat> to komuś wyślę. Ona jest dość ciężka, to nie jest lekka maska, bo to nie jest żadnego gipsu, czy tam, czy tam tak jak te norki z wypalane, e, jak już to się, klej, klej, gips, nie, wypalana glina, tylko to jest e, cement, cement i piach, cement, no konkret, beton, beton zmieszany z piachem, to schło przez tydzień, trzy dni normalnie, później wyciągnięte, wyrzeźbione bardziej te rowki, tydzień schło w wodzie, bo było bardzo miękkie, a potem chyba z dwa tygodnie na słońcu i mam nadzieję, że to już jest, nie, nie popękało. Najważniejsze, żeby to wysychało, e, twardło w wodzie, to wtedy nie popęka. Jak było na, na, na słońcu, to by pewnie spękało e, masakrycznie. Chociaż i tak mam zamiar kilka rozbić i powrzucać jako dekorację jakieś ruiny albo coś w tym stylu. Dobra, bo to już zanudzać zaczynam. Widzimy się w następnym filmiku. Zobaczymy, jak to się będzie zachowywać wszystko. I dzięki za oglądanie. Pozdrawiam.